Cześć, witam was w kolejnym odcinku z tej strony MineTemplariusz i...
Siemanko, siemanko. Specter. Siemanko, patrzcie, haha.
No, to jest kolejny odcinek na tym serwerze.
Ej, patrzcie, patrzcie. Łapaj, łapaj. Ej, złapali? Nie złapali, dobra. W tym odcinku wybierzemy się znowu niestety do tej jaskini i weźmiemy to, co jest nam potrzebne, tak? Czyli w sumie był redstone i złoto.
Złoto.
To może zrobimy tak, że po prostu ty zostaniesz, a ja pójdę.
Złoto.
Znaczy, ty pójdziesz, ja zostanę.
No właśnie to mi chodzi.
Ja poszukam pożywienia i... Poszukam pożywienia itp., a ty się ten. Okej?
No.
Dobra.
Czyli jakby ja górnik, ty taki myśliwy.
No. Oczywiście. Ej, daj mi najpierw moje żelazo. Daj moje żelazo. To może od tego zacznij.
Może zrobimy zbroję?
Nie, dobra. Gdzie ty jesteś?
No, za tobą.
Je! Tu jesteś. No rzuć do przepaści, co ja złapię. No, tu. Dawaj. Dawaj całe moje tam. Całe? To jest całe? Na pewno? Tak, tak. Na pewno to jest całe? To weź jeszcze pokop tam żelaza.
No.
Jak przyniesiesz mi chociaż 9 żelaza, to coś ci zrobię.
No dobra, niech ci będzie. A może być 8?
Dobra, niech ci będzie.
W której to jaskini było?
Tak.
Chyba w tej. Wow, to w tej? To w tej, dobra.
Tak, tam przed tym. Ej, what?
Okej, mam swoje 5 żelaza nieprzetopionego. No, to jest dla mnie. I zrobię sobie z tego... No nie wiem co.
Jak wrócisz,
Mieczyk żelazny, jej.
jak wrócisz, to coś cię miłego spotka.
Dobra, zobaczymy. Co takiego miłego. Ale może też zrobimy... Może ja pójdę po to żelazo i TP.
Ej, ja widzę twój nick.
Ja też twój widzę. O ja, creeper, creeper!
Clipper!
Creeper!
Clipper.
Okej, 5, 5, 5, 5, 5 golda.
A już tam jesteś?
Wow, gravel, gravel, gravel. No?
What? Tak szybko?
Nie, tam nie jest. Tam jest... Czekaj. Tam jest 5. Nie, czy się mylę? No 5. 5 golda.
O. Nie, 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 nie! Szybko! Nie, nie!
Wiesz co, musimy chyba...
Nie, nie, szybko, szybko! Wypnijcie mnie! Dobra, nie wracaj, ja tam szybko wrócę. Szybko, moje temki. Było już tak dobrze. Zawsze te moby coś muszą zniszczyć. Cały plan poszedł na marne. Prawie cały. Ej, mam nadzieję, że nie wróciłeś.
No nie.
Uff, to dobrze. Nie, ja nie mogę, nie w tą jaskinię szedłem.
<gasps> O ja, więcej golda! Więcej redstone'a!
Jest, moje temki przeżyły.
Jest!
Gorzej z moimi lepszymi temkami.
To jest raj. Wow. Jej, żelazo, żelazo, żelazo.
Kurde.
Czekaj, zobaczę, czy jak będę to... Pach, pach. Musimy zrobić skrzynię, bo tak wiesz.
No.
Wszystko trzymam przy sobie.
Ej, wracaj szybko, nie! Nie! Ej, wrócisz szybko tam?
Ale dlaczego?
Bo coś się stało okropnego.
A ty się zaciąłeś?
Nie zaciąłem. Po prostu... Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Wow, Enderman! Enderman, nie, nie! Ja wychodzę z jaskini, a tutaj Enderman! Jakie? Na szczęście się nie popatrzyłam na Endermana. Hu! Jej, ale... Co się stało? Weź mi powiedz bardziej.
Zginąłem.
Ale gdzie?
Czekaj. Ej, nie mogę wpisywać hasła. Czekaj.
Idę. Tylko żeby nie było na przykład, ja tutaj idę, a ty tutaj nagle jesteś.
Okej, to tutaj.
Uważaj.
Co?
Uważaj lepiej.
Aha, zombie się porozlazły.
No. Ale nie pamiętam hasła.
Kurczę, co ty zrobiłeś tam?
Ja nie pamiętam hasła.
Imprezę tam zrobiłeś, czy co? Ej, dlaczego ja widzę nick tam?
Wiem, bo ja tu jestem i wpisuję hasło, które mi nie wchodzi.
Aha, no tak.
No nie, ej, no nie, nie uwierzę. O tak.
Dobra, koniec imprezy.
Widzisz mnie?
No widzę cię. Ej, co ty zrobiłeś sobie zbroję?
Tak.
Nie. Ej, wiem co zrobić. Wypędzę te zombiaki na zewnątrz. Nie, bo zaraz ja dednę. Ja muszę uciekać. Weź, nie mam miecza.
Ja nie pamiętam hasła.
No musiałeś to zrobić, naprawdę.
Dobra, ja zmienię nick.
Ej, od zombiaka dostałem ten, marchewkę.
Ło. Ej.
Apokalipsa! Wow, mam 14 level. Szybko! What?
Jest! Dobra. Ej, żyjesz? Ej, sorry, że ten, ale chciałem po prostu...
Co? Co? Yeah! Zabij go! Zabij go!
Ej, nie ma tu moich itemków.
Mam jedno serduszko! Uff.
Ej, no nie.
Wiesz, że dostałem z zombiaka marchewkę.
A wiesz, że ja nie mam swoich itemków.
Proszę.
No, dobra. A coś więcej, czy nic? A żelazo? Czy żelazo?
Ale co, 6?
No.
Tych sztabek, no dobra. Aha, i przyniosłem 9.
Dobra, spoko.
I 5 złota, ale jeszcze tam wrócę.
Dobra.
Ale tylko musisz zrobić te skrzynie.
Dobra. No wiesz, patrz, co ja zrobiłem.
Wow!
Ej, a masz moje drewno?
Dobra. Ale co, te 10
No, dobra, daj te 10.
desek?
A takie drewno takie?
Aha, no tak. No to mi oddaj tamto.
A nie, mam, dobra, mam, sorry. Jeszcze jedno pytanie. Tak, to mam, to mam. I jeszcze coś. O, no właśnie. To ja zrobię łóżka. Możesz.
Dobra, to weź nie tylko łóżka zrób. Łóżka to będzie takie... No nie wiem.
No, zrób sobie łóżko, trzymaj. Daj mi swoją wełnę.
Jeju, ja muszę najpierw coś zjeść, bo ja mam jedno serduszko.
Ja ci. Dobra. Daj ten, to ja ci zrobię, bo ja ci dałem no, dałem ci łóżko. Daj wełnę.
Ojeju.
Wełnę, nie marchewkę.
Karot.
<laughs> No, daj. O, jedna.
Wiem, że po odcinku będę się napić.
No.
Ale dobra, będzie jeszcze trzeci odcinek, co nie? <gasps>
Mam dopiero jedną.
I?
Mam jedną. Dobra, daj łóżko. Chcę zobaczyć.
Nie.
Bo na przykład na minigame'ach to działa, że jedna osoba. Ej. Ej, ja muszę gdzieś się inaczej przespać, bo tutaj pokazuje, że są monstery. Dobra, poczekaj, będzie działać? Bo niekiedy działa, że wiesz, wystarczy, że jedna osoba się położy. Ale masz tylko na pewno jedno.
No tak.
Kurde.
Dobra, to weź może pójdź zdobyć tą wełnę.
No wiesz, ja mam 4 serduszka.
Dobra, to ja pójdę, jeju. To zrób mi żelazny miecz. Bo ja nie mam żadnego miecza.
No.
I jakiś hełm.
Dobra. To chcesz hełm? Dobra.
No i to, i to.
Jest jedno musisz mi dać, jedno żelazo. Żebym ci zrobił. Mogę ci dać to. A później mi odważ na pierśnik.
Wow.
Dobra?
No dobra. Okej, idę.
No to idź. Go, go, Power Rangers.
Nie, to się tak. Go, go Power Rangers!
Yeah. Oj, no nie. A masz jakiś węgiel?
No nie. Tam nie było raczej. Raczej nie wydobywałem węgla.
A czy moje? Mój węgiel.
Nie, on pewnie tam leży. U zombiaków. No co, miałem mało życia, więc...
Nie, dobra, spoko, kumam. To mój błąd.
Kurde, teraz...
Mogę ci zrobić budki.
Wiesz co? No dobra, zrób. Tylko boję się tam wchodzić, bo tam jest Enderman.
Gdzie?
W tej jaskini. Ale jak się na niego nie patrzysz, to on cię nie zaatakuje przecież.
No dobra.
Ale tutaj jest creeper. Łow. Creeper załatwiony. Ej, nie ma Slendera. Znaczy Slendera. Nic ja mówię.
Tak, Slendera.
Endermana.
Ej, widzę twój nick. Słabo, bo słabo, ale widzę.
Dobra, tylko módl się, żebym nie wpadł do lawy.
A to mam.
O! What? Tylko żeby ta Dobra, to może zatkam tą lawę. I tak już tam jest jakieś jezioro. O, o! Dobra, teraz mogę sobie spokojnie wydobyć żelazo. <laughs> Jeden blok.
<sighs>
Samotny jeden blok. Jest. Złoto. Gorączka złota. Wait, what? To jest redstone? Jej, prawie bym wpadł do lawy. Dobra. Jesteś?
Gdzie? Tak, ja jestem ciągle.
Okej, tyle chyba węgla wystarczy. 14 zebrałem.
No to całkiem dobrze.
14. <gasps> O ja, o ja, o ja. A jakaś mysza.
Mysza to jest admin. Mysza to jest admin. Spokojnie.
Mysza to jest Kamil.
Nie. Tak?
Tak.